Aneta Pierścińska, zapraszam na środowe wydanie Kuriera Ostrowieckiego. W Jeleńcu pod Ostrowcem w 73. rocznicę bitwy stoczonej przez oddział Armii Krajowej dowodzonej przez Antoniego Hedę, Szarego, odbyły się uroczystości patriotyczne upamiętniające tamte wydarzenia. Przedstawiciele instytucji i szkół oraz parlamentarzyści, samorządowcy oddali hołd poległym partyzantom.
Bitwa pod Jeleńcem była stoczona przez oddział Armii Krajowej z niemiecką żandarmerią wojskową 1 kwietnia 1944 roku. Polacy wykazali się ogromnym bohaterstwem, dzięki któremu odparli atak oddziałów niemieckich. Uroczystości zaczęły się od nabożeństwa, które odbyło się w kościele pod wezwaniem podwyższenia Krzyża Świętego na Gutwinie. Podczas kazania ksiądz proboszcz Piotr Zwoliński przypomniał o poświęceniu wojennych bohaterów.
Tak sobie myślę, że przecież w nich musiała być gdzieś bardzo głęboko zakorzeniona, czy wrośnięta w ich serce właśnie ta prawda, że gdy zginą, gdy przyjdzie im oddać życie na polu walki w chwale za ojczyznę, to ten gest, ten czyn, to ich bohaterstwo nie zostanie zmarnowane, nie pozostanie bez nagrody, że warto jest to złożyć dla wyższych wartości. Myślę, że każdy z tych, którzy walczyli, gdzieś w jego sercu była nadzieja, że Pan Bóg go nagrodzi chwałą życia wiecznego.
Druga część uroczystości odbyła się przed pomnikiem w Jeleńcu. Rozpoczął ją ksiądz pułkownik Jan Mikos od modlitwy w intencji poległych, pomordowanych i zmarłych żołnierzy Armii Krajowej. Następnie prezes koła Ponury Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej w Ostrowcu Świętokrzyskim Kazimierz Kocowski przypomniał zwycięską bitwę z Niemcami.
Rankiem kompania żandarmów podjęła próbę zaskoczenia oddziału Szarego i wyparcia go z zabudowań na otaczające pola, co równałoby się zagładą oddziału. Niemcy niespodziewanie natknęli się na zmasowany ogień plutonu ubezpieczenia Stefana Sławińskiego, wspomnianego Lisa. Przygwożdżeniem ogniem pistoletów maszynowych zajęli w zaroślach, prowadząc przewlekłą wymianę ognia. W tym czasie Szary zdołał wyprowadzić z zabudowań folwarcznych pozostałe dwie drużyny i tabory do lasu. Po przejściu w luźnym szyku kilkaset metrów oddział natknął się niespodziewanie na ogień karabinów maszynowych wroga. Ranny śmiertelnie został Jan Pączek, pseudonim Szklanka. Ranni zostali Tadeusz Chmielewski, pseudonim Bartek oraz Orkan Stanisław Kołodziejczyk. Oddział Szarego odpowiedział ogniem i przedarł się w głąb lasu. Po chwili dołączył do oddziału pluton Lisa, który również zameldował o poniesionych stratach.
W dalszej części uroczystości zabierali głos m.in. europoseł Bogdan Wenta, poseł Andrzej Kryj, wicewojewoda świętokrzyski Andrzej Będkowski, córka Szarego Teresa Heda-Snopkiewicz, przewodniczący Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego Arkadiusz Bąk oraz senator Jarosław Rusiecki.
Panować Kielce i oswobodzić, po to, żeby ich obrzydzić i wytrąć z pamięci. Ale pan generał nie ustawał. W swojej przysiędze żołnierze Armii Krajowej, wstępując w jej szeregi, ślubowali wierność, waleczność o wolność i niepodległość Rzeczpospolitej aż do największej ofiary, ofiary własnego życia. I wtedy, w czasie okupacji niemieckiej, te młode dziewczęta i młodzi chłopcy nigdy nie zadawali pytań, za ile, po co, dlaczego, czy to będzie się mi opłacało, mając głęboko w swoim sercu tę właśnie przysięgę wojskową, wiernie służyli Rzeczpospolitej. A wśród nich jeden z najwybitniejszych dowódców, Pan generał Antoni Heda Szary.
Na zakończenie uroczystości wieńce przed pomnikiem w Jeleńcu złożyli zaproszeni goście, parlamentarzyści i samorządowcy. Przewodniczący Rady Powiatu Ostrowieckiego Jerzy Brożyna i wicestarosta Eligiusz Mich, przewodnicząca Rady Miasta Irena Renduda-Dudek, burmistrz Kunowa Lech Łodej, wójt Waśniowa Krzysztof Gajewski oraz wójt Bodzechowa Jerzy Murzyn.
Dużym zainteresowaniem cieszył się 14. Jarmark Wielkanocny, który odbył się w niedzielę w hali w Gimnazjum w Szewnie. Koła gospodyń wiejskich przygotowały przepiękne strojki świąteczne i palmy, a także tradycyjne ciasta i wyroby wędliniarskie. Swoją ofertę i atrakcyjne wytwory zaprezentowały również florystki ze szkół, m.in. z Centrum Kształcenia Ustawicznego.
Ozdobione świątecznie stoły uginały się pod różnorodnymi potrawami. Były m.in. tradycyjne jajka pod różną postacią, babki i mazurki, pasztety wszelkiego rodzaju oraz tradycyjny biały barszcz. Niezwykłego świątecznego nastroju dodawały jarmarkowi pisanki wykonane różnymi technikami, kolorowe palmy, zajączki, baranki, serwety oraz ręcznie wykonane kartki świąteczne.
Z roku na rok jest coraz ładniej, coraz więcej wystawców. A przede wszystkim, no tak jak zawsze mówię, tradycja, historia. No i święta się zbliżają, nie wszyscy mają czas, nie wszyscy umieją zrobić palmę czy inne rzeczy, mogą sobie tutaj dzisiaj zakupić.
Swoje stroiki i palmy prezentowały na imprezie koła gospodyń z Bodzechowa, Waśniowa, Sadowia oraz szkoły, stowarzyszenia i twórcy ludowi. Były też występy artystyczne zespołów śpiewaczych oraz dzieci ze szkoły w Szewnie. Jak podkreśla wójt gminy Bodzechów, taka impreza pełni również rolę integracyjną lokalnego środowiska.
Bo to jest też forma spędzenia wolnego czasu, jakiejś takiej wyjścia z domu emerytów, pewnej konkurencji między kołami gospodyń. No także w sumie dobrze się bawimy, a przy okazji pewne praktyczne rzeczy tutaj się dzieją.
Spółdzielnia Mieszkaniowa Krzemionki informuje, że zamierza wybudować 16 garaży na samochody osobowe w okolicach osiedlowego domu społecznego Malwa na osiedlu Stawki oraz 49 garaży w rejonie budynków mieszkalnych wielorodzinnych nr 105 i 111 na osiedlu Rosochy. Zgodnie ze statutem Spółdzielni Mieszkaniowej Krzemionki oraz obowiązującymi przepisami prawa spółdzielczego do zadań walnego zgromadzenia należy podjęcie stosownej uchwały w sprawie zbycia udziałów w gruncie. W związku z budową garaży i ich wykupem przez nowych właścicieli na najbliższym walnym zgromadzeniu zostanie zgłoszony projekt uchwały dotyczący zbycia terenów, na których będą znajdowały się nowe garaże.
W Liceum Ogólnokształcącym imienia Stanisława Staszica w Ostrowcu odbyła się siódma edycja Ostrowieckiego Konkursu Języka Angielskiego dla gimnazjalistów. Patronat honorowy nad konkursem objął starosta ostrowiecki Zbigniew Duda.
W tym roku w teście językowym wzięli udział uczniowie z gimnazjów ostrowieckich, Szkoły z Pasją Elżbiety Sołtys, Niepublicznego Gimnazjum im. Stanisława Konarskiego oraz gimnazjaliści z Kunowa, Waśniowa, Bodzechowa, Ćmielowa, Sadowia, Bałtowa, Opatowa i Tarłowa.
Z roku na rok konkurs zdobywa coraz to większą popularność. W tym roku gościliśmy aż 58 gimnazjalistów, zarówno z gimnazjów miasta Ostrowca, powiatu ostrowieckiego, jak również byli wśród nas uczniowie gimnazjum chociażby i z Tarłowa, jak i z Opatowa. Konkurs ten stał się tradycją naszej szkoły, a dla gimnazjalistów jest on świetną okazją sprawdzenia swoich umiejętności językowych podczas egzaminu gimnazjalnego, który będzie miał miejsce pod koniec kwietnia.
Konkurs wygrała Patrycja Wójcik z Niepublicznego Gimnazjum imienia Stanisława Konarskiego. Laureatom i wyróżnionym w konkursie nagrody wręczył dyrektor liceum Tomasz Kwiatkowski. Organizatorzy podkreślają, iż poziom tej edycji konkursu był niezwykle wysoki.
Poziom był bardzo wysoki, gimnazjaliści zaprezentowali wspaniałe umiejętności, jeżeli chodzi o rozumienie tekstów słuchanych. No oczywiście poziom tutaj musieliśmy ustalić o wiele wyższy niż przewidywany dla gimnazjalistów, chociażby kryteriami egzaminu gimnazjalnego, z tego powodu, iż był to konkurs. Także wszystkie zadania, które były prezentowane, no z wyjątkiem jednego, były na poziomie językowym określonym przez standardy europejskie na B2.
W niedzielę 9 kwietnia w Domu Kultury Malwa odbędzie się spektakl teatralny Mąż i żona. Jest to luźna interpretacja znanej komedii autorstwa Aleksandra Fredry.
Sztuka Mąż i żona Aleksandra Fredry jest obrazem obyczajów i moralności jego czasów. Komedia napisana prawdopodobnie w 1821 roku do dziś uchodzi za jedną z najlepszych i najfrywolniejszych w dorobku pisarza.
Zapraszam Państwa bardzo serdecznie na sztukę teatralną w wykonaniu kompanii teatralnej Mamro z Warszawy. Jest to sztuka Aleksandra Fredry Mąż i żona. Komedia znakomicie zagrana i w bardzo nietypowy sposób. Zagrana jest ona nie na scenie, tak że publiczność widzi aktorów daleko, tylko zagrana jest między publicznością. Wszystko odbywa się w jednym dużym łóżku, w pościeli. Aktorzy grają między publicznością. Będziecie ich Państwo mieli na wyciągnięcie ręki, dosłownie w odległości 1 metra. Sztuka jest zagrana bardzo dowcipnie, bardzo nietypowo.
Z dużą interakcją z publicznością. Sztukę tą już graliśmy w innych miastach w Polsce i z doświadczenia wiem, że publiczność doskonale się na tej sztuce bawi.
Spektakl Mąż i żona będzie można obejrzeć w niedzielę 9 kwietnia w Osiedlowym Domu Społecznym Malwa na osiedlu Stawki.
Bilety na to przedstawienie są dostępne w Domu Kultury Malwa. Przedstawienie również odbędzie się w sali teatralnej Domu Kultury Malwa. Bilety są w cenie 25 zł, a przedstawienie odbędzie się w niedzielę 9 kwietnia o godzinie 16.
8 kwietnia w Osiedlowym Domu Społecznym Malwa będzie miało miejsce kolejne wydarzenie muzyczne. Tym razem na scenie pojawią się grupy grające mocno i głośno. Na scenie zaprezentują się Red Lips, Ornette i Simple Wine. Bilety w cenie 30 zł już do nabycia w Domu Kultury Malwa. Tym zaproszeniem kończymy dzisiejsze wydanie Kuriera Ostrowieckiego. Zapraszam Państwa do obejrzenia kolejnego serwisu.